Psz, psz, ach. Ojej, zapomniałam się budzi szybko, muszę ubrać okulary i szybko pobudzić. Wstawać, dzieci! Mm, co się dzieje? Nic się nie dzieje, mała. Hmm, co się dzieje? Dzieje. Obejrzcie w wiadomości, ja to widziałam. Dobra. Idziemy oglądać. Wiadomości. Niestety, pani kartoflanka uciekła z więzienia. Co? Uciekła z więzienia? Ale to nie tylko, bo jeszcze jej, jej braciszko. Ja, ja, chwilkę. Chwilkę. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Aaaa. My też musimy. Uff. A raczej już wiedzą. Są dobre. Więc to już się zrobiła noc, tak szybko. Mhm. Dobra, potem się zajmiemy. Dobra, papa. Pa dzieci. Dobra, dzieci. Dobra, idziemy, idziemy.
Chodź, to już jest czas. Dobra. Pff. Cicho, cicho Laura. Pff, cicho Laura. Pff, cicho Laura. Pff, cicho Laura. Więc mamy jej okulary. Idziemy je dać do pralki. Tak, tak, tak. Żeby się więc idziemy.